Witam wszystkich z powrotem na kanale. Dzisiaj chciałbym przedstawić wam moje ulubione sceny z filmu Fast X, czyli Szybcy i Wściekli 10. Tak więc uważajcie, w dalszej części tego materiału będą spoilery dotyczące fabuły tego, no, niesamowitego filmu science fiction. Chciałbym, żeby jednocześnie była to recenzja ze spoilerami, ponieważ te sceny mówią wszystko o tym filmie. Nie ma tutaj konkretnego porządku, raczej zrobimy to w porządku chronologicznym, w którym pojawiały się te sceny w filmie. Tak więc wszystkie z wymienionych scen są równie dziwne, ale każda jest dziwna w inny sposób. Tak więc może po prostu zaczniemy. Oczywiście początek filmu to przypomnienie wydarzeń z poprzednich części. Fast X to w sumie sequel piątej części, ale dziejący się po dziewiątej części. Po prostu wydarzenia dziejące się w Fast X miały swój początek w Fast 5. Tak więc no, jest to sequel dziewiątej części, ale zarówno jest to sequel piątej części. Oczywiście motyw rodziny jest tutaj najważniejszy i Dom powie ci to kilka razy. No więc na samym początku filmu Dante, czyli główny przeciwnik 10, 11 i być może 12 części, chce wysadzić Watykan. Sam pomysł jest dosyć żenujący, ale wykonanie jest efektywne i efektowne. Kula o rozmiarach dużego suwa i o masie kilkuset kilogramów przemierza ulicę Rzymu, zmierzając do Watykanu. Można by przysiąc, oglądając ten film, że ta kula ma w dupie prawa fizyki. Nie zatrzymuje się przed niczym. Omija przeszkody, które chce ominąć. No i wybucha tam, gdzie oczywiście chce wybuchnąć. Generalnie ta kula żyje własnym życiem. No ale oczywiście Dom i jego niespotykane i niezrównane umiejętności kierowcy niwelują i krzyżują plany Dantego. Oczywiście zaraz potem fala uderzeniowa rozwala wszystko dookoła, wszystko na swojej drodze, włącznie z samochodami przeciwników, ale oczywiście samochód Doma jest w porządku. No, wygląda na to, że fala uderzeniowa ominęła jego samochód. Co za szczęście. Chwilę później Mię Toretto i młodego Paula Walkera atakuje grupa najemników. Z pomocą przychodzi im Jacob, czyli brat Doma. No i powiem wam tak, ta walka sama w sobie wyglądała świetnie, ale miała kilka dziwnych absurdów. Po pierwsze, największym absurdem, który udało mi się tutaj znaleźć i na który w sumie nie zwróciło pewnie dużo z was uwagi, to to, że Mia Toretto, mimo że może być wyszkolonym super zabójcą, to pokonała gołymi pięściami wyszkolonych najemników. To w ogóle... No, nie wiem, jak to skomentować, to po prostu trzeba zobaczyć, żeby zobaczyć, jak mocno odrealniona była ta scena, która sama w sobie była, no, całkiem fajna, całkiem przyjemnie się ją oglądało, gdyby nie to, że była kompletnie nierealna. No ale kiedy zobaczyłem tą scenę, od razu w moim serduszku zapalił się płomień nadziei, ponieważ zobaczyliśmy w końcu w filmie Szybcy i Wściekli wyścigi. Tak, wiemy, może to być dosyć dziwny widok, że we franczyzie, która rozpoczęła się od filmów związanych z wyścigami ulicznymi, zobaczyliśmy uliczne wyścigi. No i powiem wam, że ich nie widzieliśmy od bardzo, bardzo dawna. No i jak zobaczyłem tą scenę w Rio de Janeiro bodajże, gdzie Dante ściga się z Domem, no to sobie pomyślałem, kurczę, czyżby 10. część wróciła do korzeni? Czyżbyśmy dostali tutaj więcej wyścigów ulicznych? No, jak bardzo się myliłem, ponieważ była to sekwencja może 3-minutowa i jedyna w tym filmie, aczkolwiek była naprawdę fajna.
Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry RPG oraz przygodówki, FPS-y, MMO, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba.pl.
Kolejna scena, o której chciałbym wam powiedzieć, prawie nie znalazła się w ostatecznej wersji filmu. A mówię tutaj oczywiście o scenie Dantego rozmawiającego ze swoimi, no, sztywnymi przyjaciółmi. Jason Momoa zgniótł i zmiażdżył wszystkich innych na planie filmowym. Jego rola była tutaj zdecydowanie najlepsza. Pokazał tutaj, co potrafi aktorsko i wygląda na to, że on potrafi być kimś innym, nie tylko takim zabijaką jak Khal Drogo czy Aquaman. Potrafi być też zabawny. No i scena, gdzie rozmawia z najemnikami, którzy siedzą sobie przy basenie i się opalają, a on maluje im paznokcie, była po prostu czystym złotem. No, wzięli mnie z zaskoczenia, muszę tutaj powiedzieć, ale bardzo fajnie, że ta scena znalazła się w ostatecznej wersji filmu, a miała się nie znaleźć. O mały włos i by jej tam nie było. A tak, to ta scena dodała nam trochę humoru i pokazała nam, jak bardzo ześwirowany jest Dante. Kolejna scena, która bardzo mi się podobała, to scena walki na Antarktydzie Letty i Cypher. Okej, w tych filmach może nie być już wyścigów samochodowych, ale za to nadal jest walka wręcz. No i walka kobiet, czyli Letty i Cypher, była tutaj naprawdę bardzo interesująca, mimo że odrealniona do granic możliwości, bo po takich ciosach to żadna z nich nie powinna w ogóle wstać, ale wyglądało to naprawdę dynamicznie, muszę tak powiedzieć. Gdyby nie ilość cięć, po prostu maksymalna ilość cięć. Gdyby zrobili to w stylu Chada Stahelskiego i Johna Wicka, to byłoby to 100 razy lepsze, No ale hej, dostaliśmy co dostaliśmy. Wyglądało to nie najgorzej. Kolejna głupia do granic możliwości i praktycznie nierealna scena miała miejsce w samolocie, a mówię tutaj o szybowcu Jacoba i młodego Briana. Jacob i młody Brian wchodzą sobie na lotnisko. Ten niesie sobie na ramieniu szybowiec. Tak, nie usłyszeliście źle i niewyraźnie powiedziałem szybowiec, czyli taki mały samolot bez silnika. Oczywiście jest to tak zapakowane, aby wyglądało jak deska surfingowa, ale powiem wam, że taki szybowiec jest 150 razy cięższy niż deska surfingowa, mimo że jest lekki jak na samolot, no to powiem wam, że było to strasznie głupie. W ogóle Jacob sobie złożył niczym MacGyver ten szybowiec, po czym wlał 3 buteleczki alkoholu jako paliwo i polecieli sobie. Mimo że szybowiec w sumie nie powinien potrzebować żadnego rodzaju paliwa, bo to jest samolot, jak sama nazwa wskazuje. No ale hej, może była tam jakaś elektronika, która potrzebowała napędu albo może jakieś silniki, no nieważne. W każdym razie ta scena była tak głupia, ale tak dziwnie fajnie się ją oglądało, że nie mam pojęcia. W ogóle to zwróćcie uwagę na wielkość tego szybowca. Jest on chyba z 10 razy większy niż to, co trzymał w torbie na lotnisku. Kolejna scena, o której nie mogę nie wspomnieć, to zabawa w zbijaka z samochodami. No tylko tyle na ten temat po prostu i może przejdźmy dalej. Jedną z bardziej ckliwych scen w tym filmie było poświęcenie Jacoba, który szybko zatrzymał ścigających Doma przeciwników. Użył rakiet zamontowanych do samochodu, aby niczym na sprężynach odbić się od nawierzchni, przeskoczyć przez barierki i uderzyć w ścigających Doma przeciwników. Powiem wam, że gdyby nie waga tej sceny, czyli poświęcenie się Jacoba, to byłoby to naprawdę godne śmiechu. No i podczas tej samej sekwencji na moście w samochód Doma strzeliły dwa harpuny wystrzelone ze śmigłowców. No i jeden samochód był w stanie jakby przezwyciężyć siły fizyki i był w stanie rozwalić te helikoptery no, w drobny mak. Powiem wam, że nie znam się aż tak bardzo na fizyce, ale moim zdaniem to było tak nierealne jak zabawa klockami Lego. Kurna, ale porównanie. Bez sensu. No dobra, wiecie, o co mi chodzi. No i tym sposobem mamy ostatnią scenę, o której chciałbym wam wspomnieć. Wydaje mi się, że jest najbardziej zwariowana i odrealniona z całego tego filmu. No i szczęście tak chciało, że jest ostatnia na liście. Mówię tutaj oczywiście o scenie na tamie. Wyobraźcie sobie scenę, że jesteście na tamie, tak jak dom. Z dwóch stron pędzą na was rozpędzone do 20 km na godzinę dwie ciężarówki, które prawdopodobnie mają w swoich zbiornikach paliwo, no bo te wybuchy były tak potężne, że tam musiało być, nie wiem co, paliwo rakietowe.
No i co zrobicie? Oczywiście nie ominiecie ciężarówek, bo to byłoby zbyt proste, prawda? Każdy by tak potrafił zrobić. Nie, zrobicie to co Dom, czyli popędzicie swoim samochodem na nitro, na włączonym nitro w dół tamy, aby uniknąć zderzenia z gorącymi do czerwoności płomieniami. Wow, jestem po prostu w gigantycznym szoku, że coś takiego w ogóle pokazano w tym filmie, ale tak jak powiedziałem w recenzji bez spoilerów, ten film nie ma być pokazem fizyki samochodów i realizmu, tylko ma cieszyć i bawić i na pewno to było zawarte w tym filmie. Mnóstwo zabawy, mnóstwo cringe'u, mnóstwo śmiechu, ale też mnóstwo ckliwych momentów, no przynajmniej jeden z poświęceniem Jacoba. Jako bonus powiem wam, że w tym filmie każdy z głównych bohaterów w realnym i prawdziwym świecie zginąłby około 5-6 razy. Tak więc to powinno wam powiedzieć wszystko o tej franczyzie. Ja nie mogę doczekać się 11. części i polowania Dantego na Luke'a Hobbsa, czyli Dwayna Kamienia Johnsona. Dajcie znać ze spoilerami, co sądzicie o Fast X. Moim zdaniem Szybcy i Wściekli skończyli się na drugiej części i po drugiej części nie powinno powstać nic. No ale z sentymentem obejrzałem 10. część i obejrzę 11. i 12. Tylko dlatego, żeby po prostu rozerwać się w kinie. Dosłownie i w przenośni. Na razicho.